Dla wszystkich czytelników Trans Info najlepsze życzenia od D S V, spokojnych świąt, wspaniałego nowego roku.
Naczep pełnych prezentów, doskonałego humoru, dobrego czasu z najbliższymi.
Żeby wasze przychody były zawsze odpowiednio wyższe od kosztów, a wasze drogi zawsze prowadziły bezpiecznie do domu, nie tylko na święta.
Życzę wszystkim wspaniałych, radosnych i rodzinnych świąt Bożego Narodzenia. Oby ten czas był dla Was chwilą relaksu i odpoczynku i wielu, wielu magicznych doznań.
Życzmy sobie co najmniej tak udanego roku, jaki mamy obecnie, oraz abyśmy mogli się spotkać w tym samym gronie.
Kierowcom bałwanka i szerokości.
W imieniu Rolixus Logistics życzę Wam zdrowych i radosnych świąt.
Przewoźnikom długich kółek za dwa euro za kilometr.
Wszystkiego najlepszego, a przede wszystkim zdrowia, bo wierzę, że o resztę potrafią sobie zadbać sami.
Magazynierom łatwej i spokojnej roboty.
Życzę wszystkim wesołych świąt.
A wszystkim Państwu zdrowych, pogodnych świąt Bożego Narodzenia i szczęśliwego Nowego Roku.
Życzę świetnej pogody, czarnych dróg, a samych przyjemnych doręczeń, wesołych świąt i szczęśliwego Nowego Roku.
Siema, siema. Szerokości, przyczepności, tyle samo przede wszystkim powrotów do domu, co wyjazdów. Trzymcie się, hej!
Dla wszystkich w drodze, postoju czy podczas rozmów przez C B zespół E S A życzy wesołych świąt.
Szanowni Państwo, spokojnej jazdy i dużo cierpliwości na trasach francuskich życzy Kancelaria Adwokacka Kierenc w Paryżu.
W imieniu Hub Logistics serdeczne życzenia wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku dla całej branży logistycznej w Polsce.
Życzę Wam tego, czego tak naprawdę sami sobie życzycie.
Zdrowych i wesołych świąt Bożego Narodzenia oraz wielu wspaniałych chwil spędzonych w rodzinnym gronie życzę Wam Paweł.
Życzę, by nowy dwa tysiące dziewiętnasty rok był okresem dynamicznego rozwoju Państwa działalności.
Zdrowych, wesołych i pogodnych świąt życzy Michał Misza. Najlepszego w nowym roku i dużo, dużo cierpliwości na drodze. Cześć, powodzonka!
Czas, kiedy możemy zwolnić, czas, kiedy możemy wypocząć. I tego Państwu właśnie życzę. Spokojnych, wolnych, radosnych świąt Bożego Narodzenia z rodziną.
Życzę Wam, aby te święta były wyjątkowe absolutnie pod każdym względem.
Dużo mocy, dużo pozytywnej energii na cały przyszły rok. Niech koła się kręcą, wracajcie bezpiecznie do domu i wesołych świąt.